Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować kolejny ciągnik rolniczy. Tym razem jest to John Deere 6430 Premium. Ciągnik z 2010 roku z przebiegiem tylko 7100 parę godzin pracy. Jak ciągnik wygląda i funkcjonuje, zobaczcie sami. Ciągnik w wersji premium, więc posiada TLS, do tego przedni TUS. Dostał nowy komplet opon tył i przód Alliance w rozmiarze 380 85 R28 przód i tył w rozmiarze 460 85 R38. Ciągnik prezentuje się bardzo dobrze. Niektóre rzeczy zostały odnowione. Silnikowo, skrzyniowo pracuje świetnie. Komin nieodnawiany, niemalowany. Naprawdę ciągnik chodzi i zachowuje się bardzo dobrze. Podsufitka na łeb nie leci, posiada szyberdach. Klimę oczywiście sprawną, działającą. Pedały niewydarte. Fotel pasażera. Oryginalny fotel kierowcy. Skrzynia Power Quad 24 24 z funkcją auto i Eco Shiftu. Trzy rozdzielacze mechaniczne, EHR i lewarek od skrzyni, radio, klima. Klima działa, ale wyłączę, bo dzisiaj nie jest wcale ciepło. Spróbujemy ciągnikiem kawałek się przejechać. Czwóreczkę D sobie wciskam, rewersik do przodu i jedziemy. Oj. Trzeba naoliwić gumy, nie gumy, tylko sprężyny w siedzeniu, bo strasznie, strasznie, ale to strasznie skrzypią. Do tyłu.
TLS chodzi bardzo ładnie, jak widzicie nie tarpie, nie szarpie. Temperatura skrzyni dopiero 32 stopnie. Strasznie skrzypi. Połówki zmienia zajebiście. Już jedziemy 40 parę na godzinę, 42. Włączam ostatni półbieg. Ciągnik obniża nam obroty, zachowując cały czas tę samą prędkość. Naprawdę zbiera się bardzo dobrze, nie trzeba go prosić, żeby jechał. Hamuje, wystarczy lekko dotknąć pedału hamulca. Naprawdę chodzi znakomicie ten ciągnik. Dodatkowo dzisiaj pojedzie w robotę, będziemy nim pryskać. Włączę funkcję auto i jedziemy. Już prujemy ponad 4 dychy na godzinę. Przyfolguję, bo samochód. Widzimy, jak nam sam rzuca połówki.
Teraz jak sam dodaję, tak samo obniżył prędkość obrotów silnika. Naprawdę nie można się tutaj specjalnie do niczego przyczepić. Pikał, bo włączyłem kierunkowskaz. Auto już wyłączę. Ciągnik posiada bardzo dobry skręt. Zakręca na bardzo małej przestrzeni. Naprawdę bardzo fajna i zdrowa maszyna. Bardzo dobrze reaguje na pedał gazu. Nie dymi, nie kopci, chodzi luks. Zapraszam do oględzin w tygodniu do godziny 17, w sobotę od 10 do 14. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.